Nie wiem, jakim cudem włamał nam się do domu, zabrał z łóżka bilety, uciekł i pojechał do Meksyku. O co tu chodzi? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z nowej gry Uratuj Dziecko, Save the Baby się nazywa. Ja jako matka, idealna matka, spowoduję, że to dziecko będzie miało najgorsze dzieciństwo, jakie może być po prostu. Znaczy, o ile się urodzi. <laughs> W ogóle siedzimy sobie tutaj, jesteśmy matką, stoimy na środku parkietu i ona po prostu stoi, macha głową. Z tyłu oczywiście taki wujek typowy. <laughs> Napity typowy wujek, który tańczy sobie na imprezie, on jest tak już wcięty. A najbardziej podoba mi się muzyka w tej grze, nie? Muzyka, która jest na tej imprezie. Proszę bardzo. O nie, źle się czuję. Co mam <laughs> zrobić? O, oczywiście, że będziemy dalej tańczyć. Znaczy, udawać, że tańczyć. A, no, ona i tak pójdzie do doktora, o co chodzi? Znowu gra, która nam rozkazuje. Nie lubię tego. Jak mogę tam dojść? Albo bierzemy taksówkę, albo biegniemy. Oczywiście, że biegniemy. O. Nie jestem pewna, czy dotrę tam w jednym kawałku. No trudno, no biegnij. O nie, jesteśmy w ciąży! Niemożliwe! Gra o dziecku, <laughs> jesteśmy w ciąży. Dobrze, <laughs> musimy znaleźć ojca. Musimy znaleźć sobie ojca. Najlepiej wrócić na tą imprezę i podejść do tego wujaszka i powiedzieć mu, że jest ojcem. On na 100% się zgodzi być ojcem. Gdzie mogę dostać test DNA? Co powinnam zrobić? No, zamawiamy online, bo po co w aptece kupować takie rzeczy? O, i proszę bardzo, jeszcze dostaliśmy na plus, że ma dobre oceny i jest tanio. O, możemy wybrać, kto będzie naszym, tak jakby... Nie naszym ojcem, tylko wiecie, naszego dziecka ojcem. Możemy wybrać, czy to jest naszej przyjaciółki chłopak, czy nasz były chłopak. Proste, proste, że przyjaciółki chłopak. Będzie bardzo źle z nami. No i z naszą przyjaciółką, która nas prawdopodobnie będzie chciała zabić. O, to jest nasz chłopak. <laughs> O nie! Czemu zdradziłaś przyjaciółkę swoją z nim? On ma jeszcze koszulkę z gitarą. Kto takie nosi koszulki? To się nosiło 20 lat temu. Dobra, zapraszamy go. No trudno. Ogólnie tamten gość uciekł i nas zostawił, nie? <laughs> Także super, super ojciec. Ale teraz możemy wybrać, co chcielibyśmy zjeść. No i czego się napić. No to proste, że piwo i burgery. <laughs> Mam nadzieję, że moje dziecko lubi czarne piwo. O. Dziecko.
Dziecko umarło? Znalazłem kolejną ofiarę i czemu to są tacy sami ludzie? Czemu on zmienił koszulkę i to jest ten sam gość? Nie daj mu się zwieść! No, dobra, ale to my mamy ich wplątać w pułapkę, to <laughs> nieważne w takim razie. Tym razem ma smoka na sobie. Wszyscy tańczą dookoła, ale czemu nie możesz wybrać tego pana wujka tutaj obok, albo tego pana tutaj? Co już mnie łapie ten gość? Co jest? Aha, przedstawili się między sobą i już się zapraszają do domu. <laughs> Słuchajcie, musimy wybrać między pójściem do niego na chatę albo pójściem do siebie na chatę z nim. Także idziemy do niego. Czemu mój dom wygląda tak samo jak twój dom? O co tu chodzi? I zmieniłeś znowu na tą samą koszulkę, co miałeś przedwczoraj. Co się dzieje? No i znowu zmienił koszulkę. O! Dobra. Chcę, żebyśmy pili. <laughs> Dobra, pijemy. Czemu? No nie, dziecko umarło? Nie! Znowu! Dlaczego? Dobra. On nam powiedział, że powinniśmy spędzić noc razem. <laughs> I mogę mu odpowiedzieć, że no i tak jestem w ciąży. <laughs> Czekaj, Henryku, czemu ty masz pierścionek na swojej ręce? Czy on jest zaręczony i leci na dwie strony jeszcze? Jakim cudem, Henry, jak ty masz dwie koszulki i smoka na koszulce, a na drugiej gitarę? Jakim cudem ty masz dwie dziewczyny? W tym mnie! <laughs> Dobrze, wiecie co? Udawajmy, że tego nie widzimy. O, Henry i tak zobaczył to i powiedział, że to jego taty, który umarł niedawno. I ten jej uśmieszek, że chce sprawdzić, czy jest takim idealnym materiałem na tatusia. <laughs> I udaje, że nic nie robi, nie? Anna chce być bardziej poważna z nim. No, zapytaj, czy chce dzieci. <laughs> Mamy jedno w drodze, słuchaj, Henry. Może chcesz jedno dziecko mieć? O, Henry nigdy nie lubił dzieci. O, no to wtopa. Anna, czemu ty zwaliłaś taką rzecz i zostawiłaś test ciążowy, nie wiem gdzie, na stole czy na czymś i on to podniósł? Tu coś nie gra. <laughs> Dobrze, w takim razie Henry, słuchaj, to twoje dziecko, data na tym teście ciążowym jest. To co to jest za test ciążowy profesjonalny, że data nawet na nim jest? No i dziecko umarło ze stresu w brzuchu. Także słuchajcie, Henry nas zostawił. <laughs> Czas znaleźć kolejnego ochotnika, najlepiej ze smokiem na koszulce. Jeżeli macie ogólnie smoka na koszulce, to was <laughs> przepraszam, nie? Ale uważajcie na Anny. <laughs> Anna, co ty robiłaś? Sprawdziłaś na jakimś Steve'ie test ciążowy, a to nadal nie jest on? <laughs> Tata Steve'a. Anna, Co ty robiłaś? Jeszcze jakiś profesor w szkole! Anna, co ty robiłaś? Minęło parę dni i ten gość nie zadzwonił. <laughs> Wyślij mu parę zdjęć. Ale jakich zdjęć, Anna? Dobrze, nieważne jakich, wysyłamy. Znaleźliśmy nowego chłopaka i to nie ma smoka na koszulce i jest nawet przystojny. Słuchajcie, musimy go mieć, musimy go mieć. Zapytajmy go o żonę? Zapytajmy go o żonę, czemu nie? Co, on nie ma już żony? Dobra! Dobrze, nazwijmy go Grzesiek. I Grzesiek, słuchajcie, dostaje cały czas teksty od swojej poprzedniej żony. W ogóle, jak ten telefon w ogóle lewituje tak dziwnie? <laughs> Co jest z tym telefonem nie tak? I czemu wy siedzicie tak daleko od siebie? Ale dobrze, nieważne, oblukajmy jego telefon, jak sobie pójdzie na chwilę. I on jest nadal żonaty, no kłamie nas, cały czas po prostu nas kłamie, ale przymknijmy na to oko. A to jest Jim, dobra, Jim, słuchajcie, chce się spotkać ze swoją żoną i chce nas zabrać ogólnie do swojej żony. <laughs> Spoko, to będzie dziwne, ale idziemy. No, także bardzo, bardzo normalna sytuacja. Jesteśmy w domu Jima i możemy powiedzieć: cześć, witaj w moim domu. <laughs> O nie, to jest najgorsza rzecz po prostu. O nie, czemu ona prowadzi? Czemu ona prowadzi? Zapnij się, Anna, bo <laughs> będzie źle, będzie źle. Czekajcie, czy my możemy wyskoczyć z auta? Czy my możemy wyskoczyć z auta? Czemu wyskoczyliśmy z auta? Co się stało? O, wstałaś wreszcie. Jak długo byłam nieprzytomna? O, 2 tygodnie. O, super. Jeszcze znowu się położyła. Wstawaj, leżysz już 2 tygodnie, wystarczy ci. O, ogólnie przez to, że spaliśmy, to Grzesiek nas zostawił znowu. Jako że Jim nas zostawił, słuchajcie, czy tam Grzesiek w szpitalu, to postanowiłem przyjść do niego pod dom i zostawił drzwi otwarte, nie? Nie wiem, czy my będziemy ich okradać, czy o co chodzi. O. Czemu dziecko umarło? Przez to, że się wkradłem. <laughs> O co chodzi? Weszliśmy im do domu, a oni leżeli sobie razem na łóżku. Jak możesz, Grzesiu? Co ty dla mnie zrobiłeś? To przez ten brzuszek, który mi rośnie? Po prostu mnie tam zostawiliście? Ej, ta Mary cała jest tak niedobra dla nas. My tylko weszliśmy jej do domu, jak razem leżeli, robili dziwne rzeczy. No, drzwi były otwarte, tak? Tracę kontrolę nad sytuacją. Co powinnam zrobić? Wskocz na łóżko i przejmij kontrolę. <laughs> Ogólnie nie pamiętamy, co się stało poprzedniej nocy, jak wskoczyliśmy do łóżko do Jima, znaczy Grzesia naszego i jego żony. I nagle Grzesiu się znalazł przy naszej wannie w naszym domu. Nie wiem, co tu się dzieje.
Ogólnie Grzesiek chce z żoną pojechać na jakieś wakacje i tutaj ma bilety. Nie wiem, kto trzyma tak bilety i na biletach jest napisane bilet. Ale ogólnie Anna, nasza mądra dziewczyna, postanowiła go wywalić i wziąć bilety, kiedy będziemy mu pomagać. Także chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. A, nie pokazali nawet, ale zabraliśmy mu bilety. Ogólnie Grzesiek wrócił, zabrał nam bilety i pojechał. Nie wiem jakim cudem włamał nam się do domu, zabrał z łóżka bilety, uciekł i pojechał do Meksyku. O co tu chodzi? I ogólnie możemy spakować naszego dadiego broń. Jeszcze ukradli nam samochód, serio? Bierzemy ich samochód w takim razie. Anna, jak ty prowadzisz ten samochód? Jedziesz prosto, a trzymasz kierownicę do góry nogami. O co chodzi? Anna, co ty bączki będziesz tu robić tym samochodem? Możemy ukraść paliwo od innych samochodów. Co tu się dzieje? Anna, ty jesteś taką przestępczynią, że szkoda gadać. Ogólnie widzowie, jechaliśmy do Meksyku i nagle pojawił nam się u nas pan w samochodzie, który ma włosy koloru skórowego, jest mega dziwny i jeszcze chce nas okraść chyba, a Anna znowu trzyma kierownicę do góry nogami i możemy go wypchać z samochodu. <laughs> Nie udało się ogólnie. Czy on nas chce On nas wykopał z samochodu! Bierzemy butlę dla dzieciaka i wylatujemy. Super. <laughs> Super! To tak wygląda teraz Meksyk, tak? Dobrze, jesteśmy w Meksyku, na środku pustyni, nie wiadomo gdzie kompletnie. Szukaj cywilizacji, no w sumie cywilizacja by nam się przydała bardziej niż woda teraz. Pierwsze jedzenie! Co robi królik w ogóle na pustyni? <laughs> Zjedz go! Jak ty chcesz go zjeść, nie mając? Dobra, zjedz go. Zjedz go, Anna, chcę zobaczyć to. O, ona go tak po prostu zjadła. I czemu tu jest spalona guma samochodu na piasku? Czemu ludzie w ogóle jeżdżą po tej pustyni i czemu tu są takie małe kaktusy? Ogólnie widzowie, nie pytajcie, czemu jesteśmy w więzieniu. Ogólnie znalazła nas policja, znalazła nasze rozbite auto, gość uciekł. No i jestem w więzieniu. Co? Czemu jakaś ciężarówka waliła się w więzienie? Jeszcze my nią kierujemy! Co tu się dzieje? I czemu jakiś gość randomowy w czapce nas uratował? Walił się swoją ciężarówką na środku pustyni w więzienie. O, jeszcze oddał nam ciężarówkę?
Co to było w ogóle? Co to było? Czemu oddał nam ciężarówkę? Jeszcze wróciliśmy do domu, wszystko jest rozwalone. I jeszcze Shana, ta nasza sąsiadka, rozwaliła nasz cały dom. Zostawiła narkotyki na stole i zabieramy od niej 500 dolarów, bo czemu nie? Ogólnie, widzowie, Jim do nas zadzwonił, gdy byliśmy w domu i okazało się, że miał jakiś wypadek. No i przyszliśmy, no i możemy go walnąć. <laughs> Czemu nie? Jeszcze stracił pamięć, możemy to wykorzystać. Jeszcze jesteśmy w sądzie. No i Jim się okazał naszym tatą, znaczy <laughs> tatą naszego dziecka oczywiście. I skarżymy się na niego i walamy go właśnie do więzienia. Także Jim, jeżeli dasz nam 10 tysięcy dolarów miesięcznie, będziemy zadowoleni. <laughs> Co? Sędzia się na to zgodził? Mamy 10 koła dolarów miesięcznie, czy jakieś 40 tysięcy złotych za to, żeby wychowywać nasze dziecko. Będziemy mieć super łatwe życie teraz. Szkoda mi aż Grzesia troszkę, ale no, peszek Grzesiu. I teraz wszędzie wydajemy hajs na wszystko. W tym przypadku aż chce się być kobietą. Uwaga, rodzimy dziecko, to już jest ten czas, 41 tydzień. Leć... <laughs> Przeżyj to. <laughs> Dobra, brzuch nas zaczyna boleć i możemy... Dobra, rodzimy na łóżku, widzowie. A, jest chyba z nami źle. Dobra, jedziemy sami. Jedziemy sami. To tylko parę mil. O, dziecko umarło. Urodziło się w końcu! Wreszcie mamy tego kaszojada, za którego mamy 10 koła miesięcznie. Znaczy 40 tysięcy, jeżeli chodzi o złote. No, ale idziemy w kimę. Po co trzymać dziecko? Możemy go nazwać Grzesiu. Grzesiu. Dobrze, widzowie, teraz kupić nianię za, nie wiem, 2 koła dolarów miesięcznie, która będzie się 24 godziny na dobę nim zajmować, wyjechać gdzieś na wakacje i nara. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Z 2 godziny to nagrywam, bo ta gra po prostu wolno leci. I ja was żegnam. Pa, pa.